Dziś nie jesteś tutaj przypadkiem. I to, co teraz do ciebie dociera, też nie jest po prostu kolejną wiadomością. To ja cię tutaj przyprowadziłem. Może się wydawać, że to tylko zwykły dzień, ale coś w tobie już poczuło, że dzieje się coś innego. Ten nagły niepokój, ta uporczywa myśl, to dziwne uczucie, które pojawiło się znikąd, to ja. To ja cię wołam. Mam coś przygotowanego dla ciebie. Coś, co zmieni twoje życie. Coś, co przyjdzie wtedy, gdy się nie spodziewasz, bo są rzeczy, które muszą cię zaskoczyć. W najbliższych dniach natkniesz się na okazje, których nie brałeś pod uwagę, ale które były w moim planie. I zrozumiesz, że to, co wydawało się zablokowane, zatrzymane, bez ruchu, to był tylko właściwy czas, który przygotowywałem. Wiem, że nosisz zbyt duży ciężar, że za dużo myślisz, próbujesz rozwiązać sprawy, które już nie należą do ciebie. Obwiniasz się za to, co zostało w przeszłości, tkwisz w błędach, które ja już wymazałem. Szukasz odpowiedzi na coś, co powinno było zostać porzucone. Nie stworzyłem cię po to, byś żył w kajdanach. Stworzyłem cię, byś żył wolny. I właśnie tego dla ciebie chcę, lekkości. Więc słuchaj uważnie, to, co było, minęło. To, co się stało wczoraj, nie definiuje tego, co ja przygotowuję na dziś. Nie musisz teraz wszystkiego rozumieć. Nie musisz próbować wszystkiego posklejać. Po prostu ufaj, że ja trzymam wszystko w swoich rękach. Nie chcę, żebyś był uwięziony w dawnych bólach, sytuacjach, które już zakończyłem, w historiach, które sam zamknąłem. Chcę cię tu i teraz. Ze wzrokiem skierowanym na mnie. Bo kiedy patrzysz tylko na to, co straciłeś, nie widzisz tego, co ja buduję. Zamknąłem pewne drzwi, nie ze złośliwości, lecz dla twojego bezpieczeństwa. Niektóre osoby musiały odejść z twojego życia. Niektóre sytuacje musiały się skończyć. Bolało, ale cel był większy niż to. Nigdy niczego ci nie odbieram, nie dając czegoś lepszego w zamian. Ale musisz być gotowy, by puścić to, co stare, żeby przyjąć to, co nowe. A nowe już nadchodzi. Dobre rzeczy są w drodze. Są rzeczy, których nawet się nie spodziewasz. Otwieram ścieżki. Umieszczam nowych ludzi na twojej drodze. Ludzi, którzy będą dodawać. Ludzi, którzy podniosą. Ludzi, którzy uszanują twoje serce. Ludzi, którzy będą troszczyć się, a nie ranić. Zobaczysz. Zauważysz, jak wszystko zaczyna mieć sens. Ale zanim to nastąpi, jest czas przycinania. Wiem, to boli. Cięcie boli. Ale to po to, byś naprawdę wzrastał. Są gałęzie, które cię osłabiały. Są nawyki, które cię ograniczały.
Muszę usunąć wszystko, co wysysało twoją energię. Tylko wtedy znów zakwitniesz. I zakwitniesz. To będzie piękne. To będzie niespodziewane. To będzie po mojemu, nie po twojemu. Bo ty chcesz szybko. A ja działam w odpowiednim czasie. A odpowiedni czas nie zawodzi. To w odpowiednim czasie otwierają się właściwe drzwi. To w odpowiednim czasie dzieją się rzeczy, które wydawały się niemożliwe. To w odpowiednim czasie zrozumiesz, dlaczego coś musiało poczekać. W międzyczasie działam. Są ludzie, którzy wypowiadają twoje imię w miejscach, których jeszcze nie znasz. Są okazje, które właśnie się tworzą, by cię odnaleźć. Są obietnice, które dopasowuję do twojej rzeczywistości. Nic nie jest zatrzymane. Nic nie jest poza miejscem. Dbam o wszystko. Widzę twoje troski. Czuję twoje niepokoje. I nawet gdy myślisz, że jesteś sam, ja tu jestem. Nie oddalam się. Nie milknę. Podtrzymuję każdy twój krok, nawet gdy twoje stopy się chwieją. Nawet gdy budzisz się zmęczony walką. Nawet gdy nie wypowiadasz ani słowa, tylko westchnienie kogoś, kto już spróbował wszystkiego. Słyszę. Rozumiem. Umacniam. Twój ból nie jest dla mnie niewidoczny. I twoja wiara też nie. Choćby była malutka, ja ją widzę. Choćby była chwiejna, ja ją biorę pod uwagę. I właśnie z powodu tej wiary ja działam. Zrobię to, czego nikt inny nie zrobił. Pokażę ci, że żadna twoja łza nie była na darmo. Wszystko, co teraz przeżywasz, to fundament. To grunt. To przygotowanie. Nic, co naprawdę twoje, nie zostanie stracone. To, co ja mam dla ciebie, nie ucieknie, nawet jeśli to potrwa. Nawet jeśli wydaje się niemożliwe. Nawet to, co wydawało się negatywne, zostanie przemienione. Spojrzysz wstecz i zrozumiesz, że wszystko było na swoim miejscu. Że to nie był przypadek. To była budowa. Ale musisz pozostać silny. Nie poddawaj się. Nie ulegaj lękowi. Nie ton w zwątpieniu. Moja ręka jest nad tobą. A kiedy moja ręka jest nad kimś, nie ma mowy, żeby coś poszło źle. Ja cię podtrzymuję. Ja cię uczę. Ja cię prowadzę. I to ja dam ci to, co przygotowałem. Zapraszam cię, abyś odpoczął we mnie. Abyś mi naprawdę zaufał. Abyś oddał ten kontrolujący ciężar, który tylko cię rani. Abyś przestał próbować wszystko rozumieć. Zbliż się. Porozmawiaj ze mną.
Pozwól mi prowadzić. Zobaczysz, co się stanie, kiedy przestajesz się opierać i zaczynasz odpoczywać. Napisz w komentarzu: Boże, przyjmuję to, co czynisz w moim życiu. Wiem, że zmagasz się z trudnymi sytuacjami. Znam Twoje presje. Widzę, co ściska Twoje serce, co odbiera Ci siły, czego nawet nie umiesz wyrazić słowami. Ale ja też wiem, co robię. Ból, który teraz czujesz, nie oznacza, że Cię opuściłem. To znak, że coś w Tobie się zmienia. Może jeszcze tego nie widzisz, ale zmiana już się rozpoczęła. Ja działam. Porządkuję wszystko, nawet jeśli na razie wydaje się chaotyczne. Musisz tylko pozostać silny. Ze mną. Bo gdy naprawdę mi ufasz, strach może się pojawić, ale nie powali cię. Chcę, żebyś ogłosił bez wahania, że jestem Twoim Bogiem. Powiedz to z pewnością. Nie tylko wtedy, gdy wszystko idzie dobrze, ale także wtedy, gdy wszystko się wali. Nie ukrywaj swojej wiary w trudnych dniach. Postaw mnie na pierwszym miejscu. Oddaj mi kierownicę swojego życia. Bo kiedy to ja prowadzę, nic nie wymyka się spod kontroli. Musisz tylko przestać myśleć, że wszystko musisz ogarniać sam. Zbliż się do mnie. Pragnę Cię blisko. Pragnę Cię w całości. Chcę całego Twojego serca, nierozdartego między strachem a wiarą. Gdy ufasz tylko połowicznie, wszystko staje się cięższe. Chcę, żebyś rzucił się we mnie całym sobą. Ze swoimi wątpliwościami, błędami, nieuporządkowanymi pragnieniami. Przyjdź taki, jaki jesteś. Nie oczekuję perfekcji. Oczekuję oddania. Nie liczy się rozmiar Twoich problemów. Ani zaległe rachunki. Ani nieporozumienia w domu. Ani rozczarowania, które nosisz w sobie. Ja widzę wszystko. I nie jesteś ignorowany. Twoje modlitwy nie trafiają w próżnię. Słyszę każde słowo. Nawet te, których nie potrafisz wypowiedzieć na głos. Widzę Twoje serce. I troszczę się. Wiem, że jesteś zmęczony. Wiem, że brakuje pieniędzy. Wiem, że pokój wydaje się daleki. Ale posłuchaj uważnie, podnoszę Cię. Daję Ci nowe siły. Przygotowuję coś, co odmieni tę stronę życia. Musisz tylko dalej wierzyć, że nadal jestem Twoją pomocą. Twoja rodzina nie zostanie zapomniana. Słyszę Twoje prośby i działam w ciszy.
Gdy przyjdzie odpowiedź, zrozumiesz, dlaczego musiałeś czekać. Może myślisz, że nie ma wyjścia, ale ja tworzę wyjścia tam, gdzie nikt ich nie widzi. Otwieram drzwi, gdzie wcześniej była tylko ściana. Sprawiam, że niemożliwe staje się realne, bez ostrzeżenia, bez logiki. A kiedy to się stanie, będzie jasne, że to byłem ja. Bo tylko ja potrafię wziąć to, co zniszczone, i uczynić z tego coś nowego. Pozwól mi uspokoić twoje serce. Nie musisz już żyć jako niewolnik stresu, niepokoju i poczucia, że wszystko zaraz się zawali. Nie zawali się. Bo ja podtrzymuję. Ja utrzymuję. Otaczam cię moim pokojem. A jeśli czujesz, że potrzebujesz mojego dotyku, by uspokoić swój umysł i opanować emocje, napisz w komentarzu: Boże, przemieniaj moje serce, zanim zrani tych, których kocham. Znam Twoje myśli, zanim jeszcze je ułożysz. A mimo to nadal tu jestem. Czekam. Czekam na Twój gest. Bo ja nigdy nie odszedłem. To Ty się oddaliłeś. Jestem jedynym, który może dać Ci to, czego tak bardzo szukasz. Pokój, którego pragnie Twoje serce. Odpoczynek, którego potrzebuje Twoja dusza. Tyle rzeczy próbowałeś rozwiązać sam i tylko się pogrążałeś. Tyle modlitw przestałeś wypowiadać, bo myślałeś, że Cię nie usłyszę. Ale ja słyszałem. Słyszałem każdą Twoją ciszę. Słyszałem każdą myśl o poddaniu się. A w każdej z nich moja odpowiedź była taka sama: wróć. Ja tu jestem. Nie ma znaczenia, co się wydarzyło. Nie ma znaczenia wina, wstyd, błędy, które niesiesz. Nie czekam na ciebie z wyrzutami. Czekam na ciebie z miłością. Nadal nazywam cię moim dzieckiem. Nadal chcę cię blisko. Nadal wierzę we wszystko, co sam zaplanowałem dla twojego życia. I nie ma nic, absolutnie nic, co mogłoby mnie powstrzymać przed kochaniem ciebie. Dziś może być nowym początkiem, którego tak bardzo potrzebujesz. Początkiem, który nie wymaga wyjaśnień. Wystarczy gest. Wystarczy otworzyć serce. Wystarczy znów spojrzeć na mnie. Bo kiedy dziecko wraca, całe niebo świętuje. Nie ma znaczenia, jak bardzo się oddaliło. Kiedy miłość zwycięża dumę, w niebie jest święto. I to właśnie chcę dziś zrobić, świętować Twój powrót. Ale chcę też mówić do Ciebie, który rozpoznajesz moje błogosławieństwa, dziękujesz mi, szukasz mnie, ale nadal żyjesz, jakbyś był mały wobec wyzwań.
Działałem, pomnażałem, podtrzymywałem. Wiesz o tym. Ale teraz nadszedł czas, by zrobić kolejny krok. Dość życia w strachu przed utratą. Dość myślenia, że wszystko się skończy. Dość trzymania się tego, co małe, jakby to było wszystko. Jestem źródłem. To ja otwieram drzwi tam, gdzie widzisz tylko mury. To ja sprawiam, że niemożliwe staje się możliwe. I nie zrobiłem tego tylko raz, robię to cały czas. Spójrz wstecz. Zobacz, gdzie byłeś i gdzie jesteś teraz. To moja ręka. To moja łaska. To moja opieka. Możesz myśleć, że to niewiele, ale ja wiem, ile już osiągnąłeś. A jeśli widziałeś moją rękę, jeśli już poczułeś moje łaski, to żyj jak ktoś, kto naprawdę ufa. Nie tylko, by dziękować później, ale by polegać wcześniej. By oddać każdą sferę swojego życia, w tym to, co nadal próbujesz kontrolować. W tym swoje finanse, plany, ukryte niepewności. Mam więcej. Ale daję tylko tym, którzy ufają poza słowami. Nie używaj tego, co ci dałem, tylko dla siebie. Pobłogosławiłem cię, abyś był odpowiedzią w życiu innych. Chcę widzieć cię jako most, nie koniec. Chcę widzieć, jak używasz swoich zasobów świadomością, celem, hojnością. Bo kiedy dzielisz się tym, co pomnożyłem, udowadniasz, że rozumiesz, skąd wszystko pochodzi. Nigdy nie pozwoliłem ci cierpieć niedostatku. I nie zacznę teraz. Ale to, co robisz z tym, co masz w rękach, mówi wiele o tym, dokąd chcesz iść. A ja chcę zabrać cię dalej. Nie tylko finansowo, ale duchowo, emocjonalnie, we wszystkim. Chcę, abyś obfitował. Ale do tego musisz pozwolić mi prowadzić, nie tylko dziękować. Wszystko, co masz, wszystko, co osiągnąłeś, wszystko, co jeszcze przeżyjesz, to tylko odzwierciedlenie tego, jak dobry jestem. I dlatego mówię ci, trzymaj się mocno. Zawsze dziękuj. Ufaj więcej. I wracaj do mnie każdego dnia, nie tylko wtedy, gdy wszystko się zaciska. Bo im bliżej mnie jesteś, tym bardziej rozumiesz, że wszystko, co naprawdę się liczy, pochodzi z mojej ręki. Napisz w komentarzach: Boże, wracam z wdzięcznością i ufam w to, co jeszcze zrobisz. Wiem, że przeszedłeś przez wiele. Przeżyłeś noce, w których myślałeś, że już nie dasz rady. Stawiłeś czoła sytuacjom, które próbowały zgasić twoją wiarę, zapał, nadzieję. Ale byłem tam. Nie po to, by usunąć wszystkie ciężary z twojej drogi, ale by podtrzymać się w sposób, którego nikt inny nie potrafiłby. A gdybyś teraz na chwilę się zatrzymał i pomyślał, zobaczyłbyś, że nawet gdy wszystko wydawało się bez wyjścia, coś tobie mówiło: kontynuuj. To nie pochodziło od ciebie. To pochodziło ode mnie.
To moja obecność utrzymała cię na nogach, gdy chciałeś upaść. To moja siła pchnęła cię naprzód, gdy byłeś zbyt zmęczony, by kontynuować. Nie opuściłem cię. Nigdy. Nawet gdy myślałeś, że jesteś sam, byłem tam. Może w milczeniu, ale zawsze działając. I dziś wszystko, co masz, wszystko, co osiągnąłeś, wszystko, czego się nauczyłeś, nosi mój ślad. Może nie jest to wiele w oczach innych, ale ja widzę każdy szczegół. Widzę, jak dorosłeś. Widzę, jak dojrzałeś. Widzę, jak nauczyłeś się być bardziej stanowczy, mądrzejszy, bardziej ostrożny w podejmowaniu decyzji. I to mnie cieszy. Nie masz pojęcia, jak bardzo cieszę się, widząc, jak odpowiedzialnie korzystasz z tego, co powierzyłem twoim rękom. Gdy dwa razy się zastanawiasz, zanim wydasz. Gdy nie działasz tylko pod wpływem impulsu. Gdy uznajesz, że to, co masz, pochodzi ode mnie, a nie z twoich sił. To pokazuje, że twoje serce jest kształtowane. Że rośniesz od wewnątrz. Dałem ci mądrość, tak. I nadal będę dawał. Ale chcę, żebyś zrozumiał, że mądrość to nie tylko myśleć właściwie. To działać właściwie. To wybierać z celem. To wiedzieć, kiedy czekać, kiedy się wycofać, kiedy iść naprzód. I ty się tego uczysz. Stajesz się kimś bardziej świadomym. A to zaprowadzi cię jeszcze dalej. Ale chcę też, żeby jedna rzecz była jasna. Nic z tego, co ci dałem, nie było tylko dla ciebie. Pobłogosławiłem cię, bo cię kocham, ale też dlatego, że wiem, że możesz być kanałem błogosławieństwa w życiu innych. Chcę widzieć cię jako odpowiedź. Chcę widzieć, jak pomagasz tym, którzy potrzebują. Nie musi być tego dużo. Czasem to tylko gest. Odrobina uwagi. Część tego, co już ci dałem. To zmienia życie. A kto tak robi, zbliża się jeszcze bardziej do mnie. Moja hojność nie ma końca. I chcę, żeby twoja też wzrastała. Nie tylko po to, żeby dawać, ale żeby żyć lżej. Hojni ludzie są szczęśliwsi. Ludzie, którzy się dzielą, są bardziej wdzięczni. A wdzięczność, gdy rodzi się z serca, przemienia się w uwielbienie. Nie to, które wypowiadasz pięknymi słowami, ale to, które wypływa z prawdziwego, prostego i szczerego życia. Nie musisz niczego mi udowadniać. Nie oczekuję perfekcji. Chcę tylko twojego całego serca. Twojego spojrzenia skierowanego na mnie, nie tylko w modlitwie, ale w twoim sposobie życia, podejmowania decyzji, dbania o to, co masz. Gdy żyjesz w ten sposób, wszystko zaczyna się układać. Wszystko zaczyna płynąć lżej, pewniej, stabilniej. A nawet gdy wszystko się komplikuje, gdy pojawia się to, czego się nie spodziewałeś, ty już wiesz, ja jestem twoją ucieczką.
I zawsze będę. Życie ma swoje fazy, swoje trudne dni. Ale jeśli twoje serce będzie mocno zakorzenione we mnie, przejdziesz przez każdy z tych dni z odwagą. Bo wiesz, że jestem wierny. I że moja wierność się nie zmienia. Nigdy się nie zmieniła. I nigdy się nie zmieni. To, co na ciebie czeka, jest większe, niż możesz sobie wyobrazić. Nie przyprowadziłem cię aż tutaj, żeby zostawić cię w połowie drogi. Wciąż są obietnice do spełnienia. Wciąż są drzwi do otwarcia. Wciąż są cuda do zobaczenia. Po prostu nadal ufaj. Idź pewnie. Nie osiadaj, ale też nie spiesz się. To ja prowadzę wszystko, nawet gdy wydaje się, że wszystko stoi w miejscu. A kiedy będziesz miał wątpliwości, kiedy nie będziesz wiedział, co robić, spójrz na mnie. Mów do mnie. Nie potrzebujesz właściwych słów. Po prostu mów. Ja słyszę wszystko. I wiem dokładnie, czego potrzebujesz. Czasami tylko czekam, aż mnie zawołasz. W tym wszystkim chcę, żeby twoje życie nadal było odbiciem wdzięczności. Żeby twój sposób życia pokazywał, że dostrzegasz, jak bardzo już zostałeś pobłogosławiony. Że wiesz, iż wszystko, co masz, jest owocem mojej dobroci. Że żyjesz dla czegoś większego niż tylko osiągnięcia materialne. Bo twoje życie ma cel, który wykracza daleko poza to, co możesz pojąć. Wybrałem cię, żebyś robił różnicę. Żebyś niósł światło tam, gdzie panuje ciemność. Nadzieję tam, gdzie jest strach. Oparcie tam, gdzie jest zmęczenie. I to wszystko jest możliwe tylko dlatego, że jestem z tobą. Więc nie ograniczaj się małymi myślami. Nie żyj w strachu przed stratą. Ja jestem z tobą. A jeśli ja jestem z tobą, kto może cię powstrzymać? Napisz w komentarzu: Boże, chcę żyć z wdzięcznością i celem każdego dnia mojego życia. Dziś chcę, żebyś wiedział, że nie musisz mnie imponować. Nie chcę masek ani występów. Chcę twojego szczerego serca, nawet jeśli jest w nieładzie. Chcę ciebie, zmęczonego, zagubionego, niedoskonałego, bo tylko ja wiem dokładnie, jak to wszystko odbudować. Teraz, gdy powiedziałeś mi tak, zaczyna się nowy czas. Nie czas uciekania, ale stawiania czoła. Nie czas ciężaru, ale uwolnienia. Czasami to będzie boleć. Tak, będzie. Bo są rzeczy, które muszą zostać złamane. Są kłamstwa, w które wierzyłeś tak długo, że stały się twoją prawdą. Ale ja rozbiję to wszystko. Jedno po drugim. Z cierpliwością.
Z miłością. Z siłą. Bo jesteś dla mnie zbyt ważny, żebyś dalej niszczył się od środka. Próbowałeś wszystko kontrolować. Próbowałeś przewidzieć, obliczyć, utrzymać wszystko w ryzach. Ale doszedłeś do granicy. I ta granica zaprowadziła cię tutaj. Teraz nadszedł czas, by zaufać. A zaufać naprawdę to odpuścić strach. To przestać szukać wymuszonych rozwiązań. To pozwolić mi działać. A ja się tym zajmę. Myślisz, że jesteś mały, kruchy, słaby. Ale nie wiesz, co włożyłem w twoje wnętrze. Stworzyłem cię z wiecznym zamiarem. Zaprojektowałem cię z detalami. I wszystko, przez co przeszedłeś, nawet to, co cię zraniło, widziałem. Czy pozwoliłem? Nie na wszystko. Ale zawsze tam byłem. Nawet w tych dniach, gdy myślałeś, że jesteś sam. Nawet wtedy, gdy krzyczałeś w myślach, Boże, dlaczego to się dzieje właśnie ze mną? Słyszałem. I nawet w ciszy nadal cię podtrzymywałem. Teraz musisz sobie przypomnieć, kiedy jesteś we mnie, nie jesteś już więźniem tego, co cię zraniło. Nie jesteś już niewolnikiem winy, porównań, strachu przed przyszłością. Należysz do mnie. A tego, kto należy do mnie, ja chronię. Tego, kto jest mój, podnoszę. Tego, kto jest mój, wzmacniam. Będzie bolało zostawić niektóre rzeczy za sobą. Ale właśnie tak zaczyna się od nowa. Przestań próbować zasłużyć na moją miłość. Ona już jest twoja. Nie musisz nic płacić. Nie musisz naprawiać błędów. Musisz tylko iść ze mną. Być blisko. Mówić do mnie. Pozwolić mi naprawdę być częścią twojego życia. Kiedy mnie włączasz we wszystko, nawet szczegóły się zmieniają. A teraz, gdy jesteś tutaj, chcę dotknąć czegoś, co od dawna trzymasz w sobie, twojej sfery finansowej. Czułeś się już upokorzony, zawstydzony, sfrustrowany. Znasz ciężar duszenia się w rachunkach, nie wiedząc, co przyniesie następny miesiąc. Myślałeś, że o tobie zapomniałem. Ale nie, nie zapomniałem. Byłem tam. I nadal jestem. Bo jesteś dla mnie ważniejszy niż jakakolwiek kwota. To ja jestem panem złota i srebra. Znam wszystkie drzwi i wiem, które z nich zaraz się otworzą. Musisz mi zaufać. Ale nie tylko czekając, aż coś spadnie z nieba. Chcę, żebyś nauczył się zarządzać z mądrością.
Chcę, żebyś przestał się porównywać z innymi i docenił to, co już masz. Chcę, żebyś zrozumiał, że prawdziwy dobrobyt to nie gromadzenie, to pokój. Pokój, który płynie ze świadomości, że to ja cię utrzymuję. Że możesz oddychać spokojnie. Że nie musisz się sprzedawać za nic. Ta część twojego życia też mnie interesuje. Chcę cię nauczyć, jak obchodzić się z pieniędzmi świadomie, hojnie, odpowiedzialnie. Chcę, żebyś naprawdę rozkwitał. Chcę, żebyś się rozwijał. Ale pragnę też, żeby nawet wtedy, gdy będziesz miał więcej, twoje serce nadal należało do mnie. Nie chcę, by pieniądze tobą rządziły. Chcę, żeby służyły celowi, który dla ciebie przygotowałem. Zatrzymaj się więc teraz. Oddychaj. Spójrz na wszystko, co już pokonałeś. Stoisz. Oddychasz. Czytasz to. To jest cud. I to nie jest koniec. Mam dla ciebie większe plany. Rzeczy, o których nawet nie śniłeś. Ale musisz być ze mną. Musisz mi pozwolić prowadzić. Zwyciężysz. Będziesz wzrastać. Odbudujesz to, co zostało utracone. Zobaczysz rzeczy wyraźniej. Znajdziesz radość tam, gdzie wcześniej była tylko rana. Ale nie dlatego, że wszystko będzie idealne. To się stanie, bo ja będę z tobą. A kiedy ja jestem, nawet ból ma sens. Nawet łzy zamieniają się w siłę. Nawet pustynia zakwita. Dlatego nadal mnie szukaj. Mów do mnie. Nie gotowymi formułami, nie wyuczonymi słowami. Po prostu mów. Powiedz, co czujesz. Powiedz, gdzie boli. Powiedz, czego jeszcze nie umiesz mi oddać. A ja się tym zajmę razem z tobą. Nie rezygnuj ze mnie. Bo ja nigdy nie rezygnuję z ciebie. Nigdy. Napisz w komentarzu, moje życie należy do Boga, nawet w tych szczegółach, których nikt nie widzi.